Te szczury, ale to są jakieś w ogóle zmutowane, kolory zmieniają jak... Dobra, nieważne. Mikstura wzmocnienia. 29 sztuk złota. Widzę, że już trochę więcej pieniędzy wypuszczają nam. To jest fajne. To co jest? Mamy siostrzyczkę zabitą, która ma włócznię, której nie możemy oczywiście podnieść, ponieważ jesteśmy za bardzo przeciążeni. Mamy cały ekwipunek wypchany po brzegi. Ale czemu? O, mam ich nie zabijać tutaj. Z tego co widzę, to tutaj będzie ostro. Jeb, kurwa. <laughs> Sorry za to słownictwo, ale cóż poradzę. <laughs> Dość ciekawy sposób walki. Po prostu ich bombarduje. Znaczny przypływ sił czujesz, tak? 11. O, zwój miejskiego portalu i to się naprawdę nam teraz przyda. Klucz, klucz, klucz. A nie chcę klucza. To wyrzucimy, weźmiemy zwój miejskiego portalu. Użyjemy go, wejdziemy do tego portalu. Pobiegniemy sobie do Akary. W sumie nie, pobiegniemy sobie najpierw do Charcy, która odkupi od nas trochę rzeczy, przynajmniej zidentyfikowanych, takich jak ten łuk, takich jak ten sejmitar, jak ta różdżka. <clears throat> No i to mianowicie tyle. Te topazy i tak dalej muszę sobie wsadzić do naszej skrytki, skrzynki. Tak, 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 tak. Jeszcze jest jeden amulet, ale ten amulet musimy zidentyfikować, tak? Czyli raz, dwa, trzy, cztery musimy, nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć musimy kupić tych zwoi. Chodź tu, Akaro.
The Order welcomes
Prosiłbym cię o raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć zwoi. 2, 3, 4, 5. To jest duży topór, 1 do minimalnych obrażeń, 1 do promienia światła, 4 do życia. To całkiem fajne, a to 1 do maksymalnych obrażeń możecie sobie wsadzić, szczerze mówiąc. To ja to sprzedam. To jest dla nekromanty. Okej. Myślę, że to kosztuje wszędzie tak samo, ale no wolę to sprzedawać w szczególności u Charcy. To będzie nasz To będzie nasz główny handlarz, z którym będziemy przeprowadzać transakcje i tak dalej. Ok, mamy tutaj coś ciekawego, czy nie mamy nic ciekawego? Różne, nie, nie mamy nic ciekawego, nie widzę. No to chyba wrócimy tam z powrotem, gdzie byliśmy. Jeszcze wezmę łyka herbaty. Ach, dobra herbatka. Sprawdzimy, co my tu mamy. 13 zł, 9 zł, 8, 22, 10, 21, 19, 19, 8, 12, 7, 10, 6, 22, 6, 4, 11. Milczący gaz, nie chcemy tego. Lekka kusza, o. I to może nam się przydać, 28 zł. Dodatkowo ten gin. A ty widzę, że tu ich nieźle siekasz. Lekka kusza. I to może być lepsze niż ten twój łuk nawet. Tylko musimy znaleźć zwój nie teleportu, tylko zwój identyfikacji i wtedy możemy sobie porozmawiać. Wilcza głowa. Po co mi wilcza głowa? Tylko do druida. Widzę, że tutaj jest takich dużo indywidualnych. Czekaj, klucz, 16 zł. Dużo indywidualnych przedmiotów. Tak mogę się chyba wyrazić. Chodzi mi o to, że jest dla specjalnych klas, czyli jest dla klasy jednej i inne klasy nie mogą tego ruszać po prostu. Gdzie my mamy biec w ogóle? Najlepiej to ja bym się trzymał tej ścieżki. I co, gdzie ja jestem teraz? Powiedzcie wy mi. Mroczne moczary. Nie wiem, czy chcę tu iść na razie. Chyba nie. Idziemy chyba w drugą stronę. O, ja pieprzę. Nie, całkiem to nieźle idzie. Zruszony brylant. Tracimy trochę many, ale w tym momencie, jeżeli tracimy chociaż tyle many, to zabijamy chyba z 6 przeciwników naraz. To jest bardzo fajne. Kuszę zidentyfikujemy. I co to jest? O, zwiększone obrażenia do minimalnych obrażeń, 42 obrażenia za nieumarłym, względem nieumarłych, obrażenia od zimna, 1 do many za każdego zabitego przeciwnika. No i to będzie twoja główna broń, czy nie będzie? Zręczność 27, a ty masz ile zręczności? 51. Ale czemu nie możesz tego? Poziom trzeci wymagany, a ty masz poziom szósty, a to jest dla poziomu... Poziom drugi, no to nie kumam za bardzo.
I can't use that yet.
Dziwne trochę.
I'll put that to good use.
No cóż. No to sprzedamy to i tak. Okej, to lećmy tam. Gdzieś tam. Tą drogą chyba. Na dół. Gdzieś tutaj. Na razie nie będę walczył chyba z nimi. Chociaż pozbieramy tą kasę. Kasy nigdy dość. Jeps, jeps. 22 złota. Dobra, chodźcie tutaj. Tradycyjnie was zamorduję. 10 złota, szarfa. Jakie pierdoły, że to jest masakra. Gdzie ja jestem teraz? No, jakiś ślepy zaułek. Tutaj lecą na nas następne głupie ciepłe kluchy. O, 22 złota. Biegnijmy tutaj. Może tutaj coś będzie. Chociaż nie mam zielonego pojęcia. Dwa razy i po sprawie. Cholera jasna, nie wiem, gdzie mam iść. Szczerze mówiąc, różdżka, nie chcę różdżki. Tu co jest? Punkt nawigacyjny, mroczna knieja. O, i to jest dobre. Macie zeza, naprawdę macie zeza. 16 złota. W skrzynce nic nie ma. Łotrzyca co ma? Duży topór, nie chcę tego. Pójdźmy chyba do góry. Myślę, że po drodze do Tristram właśnie... Raczej chodzi mi o to, że tutaj tam mieliśmy jakąś mroczną... Nie, to jest mroczna knieja, tam mieliśmy jakieś bagno chyba. Z tego co kojarzę. I to bagno takie jest po drodze do mrocznej kniei. O Boże, co to jest za stwór? Ma dwie szarfy, mikstury leczenia. Okej, damy sobie tę miksturę leczenia tutaj. Tak, amulet jest zidentyfikowany. Mamy trochę rzeczy niezidentyfikowanych, ale to mniejsza o to. Co my tu mamy? Drzewo Inifusa. I teraz wykonaliśmy teraz misję.
How is this tree escape corruption?
I co teraz mamy zrobić? Zanieść zwój Inifusa do Akary. Czyli Na tym polegała cała misja? To raczej nie była zbyt trudna. Dobra, no skoro tak, to tak. Chcę. Kamienne pole. Nie mam tamtego znacznika. Dobra, to chodźmy do obozowiska Łotrzyc. Pójdźmy do Akary.
Oh, very good. I have translated the runes on this shard.
Świetnie, odczytałem runy na tym zwoju. Musisz odnaleźć krąg kamieni i dotknąć ich w podanej przeze mnie kolejności.
You must find handstones and touch them in the order that I have written.
Okej. Jaka jest ta kolejność? Aha, to jest klucz do kręgu kamieni. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Ogień, obrażenia, poprawiona obrona, energia, odporność na ogień. Sprzedam to tej Akary, nie chcę mi się tam latać do tej naszej Chelsea.
Not Oh.
Sprzedajmy to, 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 to i to. Te trzy możemy schować. Jakie mam zadania? Udaj się do kręgu kamieni na kamiennych polach. No to wiem, o co chodzi. Pamiętam tą misję akurat dobrze. Co ja miałem zrobić? Coś miałem zrobić. A, schować kamienie do tego. Klucze też schowamy, bo są nam niepotrzebne za bardzo. Chociaż przydadzą się zawsze. To zostaje tutaj. Ok. Nie chciałem z nim rozmawiać. To polećmy teraz do tego z powrotem. Gdzie jest tutaj? <laughs> Tu jest nawigacyjny. Do Mrocznej Kniei i z Mrocznej Kniei chyba... Nie, nie. Inaczej to zrobimy. Z Zimnej Równiny pójdziemy do... No, tam pójdziemy. <laughs> Gdzie mamy iść? Czy to są kamienne pola, czy ja muszę biec tam prościutko? Prościutko, prościutko. To chyba przejść przez to i tam już będą te kamienne coś tam. Kamienne równiny, czy kamienne pola? Pola. Okej, i tu były te kamienie, które mamy tam szturchać w odpowiedniej kolejności, tylko one były tutaj, czy nie tutaj?
Nie, to była spleśniała księga. To one były w takim bądź razie. To mapa by się większa przydała trochę. Oj, sorry. Znowu się pomyliłem z przyciskami. Dobra, to są te kamienie. Widzę je już. Nie musimy je zapalić w odpowiedniej kolejności. Ja pamiętam, jak byłem mały, miałem z tym problem. No, zawsze tatę wołałem, żeby mi to zrobił. <laughs> Ale to raczej nie jest nic trudnego. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dobra, czekaj. Gdzie jest ten? Czekaj, czekaj, czekaj. Pierwszy ma być ten niby. Co, zapaliło się to, czy to się nie zapaliło? 1, 2, 3 na dole. Okej. Tak. Bez sensu trochę. 1, 2, 3, 4, 5. Coś się zaczyna dziać. Tristram, teleport do Tristram. Znajdź i ratuj dekana Kane'a. Wiecie co, ja się z wami żegnam na ten odcinek. Zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinku, gdzie udamy się już do Tristram i tam będziemy wykonywać nasze zadania. Także cześć i do usłyszenia. Okej, tutaj Buczko, jestem z wami z powrotem. Nagrywam teraz przez krótki okres czasu, bo to jest bodajże 10 minut. Mam tylko 10 minut czasu. Dlatego myślę, że skoczymy się na szybko do Tristram. Mamy wszystko posprzedawane, mamy wszystko jak należy. Teraz musimy się przemieścić do teleportu do Tristram. No i teraz tam będziemy wykonywać nasze zadania. Dlatego wejdźmy tu do Mrocznej Kniei. I gdzieś tutaj był ten teleport, z tego co kojarzę. Czy to nie tutaj? O, nie tutaj. To chyba było wcześniej trochę. W tych kamiennych polach, tak? Ale to musimy na zieloną równinę wejść. Nie będziemy ich tutaj mordować. Jest ich pełno znowu, z powrotem. To chyba się dzieje po wyjściu z gry. Przynajmniej tak mi się wydaje. I tutaj, z tego co kojarzę, były te pola kamienne. I tam był nasz teleport do Tristram. A, jej, znowu to bieganie bez sensu. No ale co ja poradzę na to? Musicie to oglądać, musicie. To mamy kamień, maczuga, amulet. O, amulet może być.
1 złota. <clears throat> No. Kamienne pola. Znowu multum wrogów. Niestety i to było chyba na samej górze tutaj. Na samej górze po lewej stronie. Tak czy nie tak? Ojeju, nie wiem. Zmaściłem chyba sprawę, tak mi się wydaje. Czy to było tutaj, czy to nie było tutaj? Było tutaj. Wiedziałem, że to tutaj było. Czy tak się nie pomyliłem? Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Dostał w miejsce, ty strzelaj. Masz sporo strzał. Ich też pozabiję. No, no, no. 47 złota. No i znowu nie ten przycisk. Boże, ludziska, przepraszam was za to. Jakieś mam po prostu, nie wiem, strasznego pecha do tego. Ona wyrzucił maczugę, małą tarczę, 12 sztuk złota, mikstury leczenia, które podniesiemy. Przydadzą nam się. A tutaj mamy co? 39 sztuk złota. To jest niezidentyfikowane wszystko, ale my się tym nie będziemy przejmować. Idziemy do Tristram. Jesteśmy teraz w Tristram.
First to fall to Diablo's wrath.
Tu mamy jakiś klon z klanu nocy. Tu jakiś mamy bossa. Nie lubię, jak nasza postać tak spowalnia. 16 sztuk złota, duży topór weźmiemy. Miksturę leczenia też weźmiemy, to są bełty. Nie chcę bełtów, zwłoki przeszukamy. 18 sztuk złota. Tutaj widzę, że Tristram płonie. To są chyba bardziej ruiny Tristram niż Tristram. Coś tu się wydarzyło. O Boże. Trochę ich tu jest, a tu jeszcze jakiś grubas idzie do nas. Chce nas zjeść najwidoczniej. Griswold. Kim on jest w ogóle? Coś czuję, że jak nam pieprznie, to nam zabierze pół życia. Bo jest strasznie wolny.
Myślę, że to zrobimy inaczej trochę. Tutaj damy sobie to płonące uderzenie, czy nie? Nie płonące uderzenie, tylko to. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz uderzymy. Raz, dwa, trzy, cztery. I znowu. O. Wyrzucił nam trzy włócznie, z czego jedna była warta naszej uwagi. Ciężką skórzaną zbroję. Zrobimy trochę porządku i ją też podniesiemy. Przynajmniej taką mam nadzieję. Tutaj damy na pewno dwie rzeczy. Tutaj też, tutaj też. Już mogę podnieść? Mogę. Niezidentyfikowana też jest. Mikstura leczenia. Tutaj. Następna też tutaj. Nowa umiejętność. Czego by się tu nauczyć? Porażenie... Nie, rzut pajęczyną utkaną z błyskawic, która poraża twoich wrogów. No, takie średnio przydatne z tego co widzę. Sztuki walki, uderzenie tygrysa. To jest naprawdę dobry czar, dlatego go będziemy teraz tutaj tak sobie, że tak powiem, maksować. Maczugę. Nie podniesiemy maczugi. Na razie nie będziemy zbierać tych maczug. Raz, dwa, trzy i raz. Raz, raz. Ok. Ster leczenia, 155 sztuk złota, 140, 25, 29. No tutaj jest 30 złota. Gdzie my jesteśmy i co my mamy tutaj zrobić teraz? O, to jest pytanie. Tu mamy szubienicę Kaina.
Kane, go to the rogue camp.
Uratowaliśmy Dakara. I to już? Całe zadanie wykonane? No, powiem wam, że to trochę dziwne było. Dam sobie w siłę 1, w żywotność 2, zręczność 1, 2 i niech będzie. Ok, którą ja mam godzinę? 30 ponad, dlatego jeszcze mogę chwilkę nagrać. Czyli skoro już to wykonaliśmy, to możemy się spotkać z tym Dekarem Kane'em w obozowisku naszym. A żeby to zrobić, przydałoby się nam tutaj poszukać tego punktu nawigacyjnego, żeby się po prostu szybciej przemieszczać między tymi miastami, obszarami. O, to będzie najodpowiedniejsze słowo. Tutaj mamy trupa tylko. Tu mamy